Dzisiaj kolejny gadżecik. Pompa ręczna firmy Yato. Trzeba uważać, dlatego że tu jest dosyć wysokie ciśnienie robocze, aż do sześćdziesięciu barów. Ja już sobie nabiłem, żeby Was nie męczyć dobijaniem. Teraz upuszczę troszeczkę, to jest zawór spustowy. To jest zawór główny, a to jest zawór spustowy. Troszkę upuszczę, żeby pokazać. Dobra, wykręcimy. A więcej dziesięć barów nie będziemy tłukli. Na razie na instalacji nic nie słychać, wszystko w porządku. Ale jeżeli chodzi o tą maszynkę, o tą pompę do dobijania, dużo wody nie zużyła, przecież około trzech litrów. Jest dosyć ciężka, blacha jest gruba. Pierwsze wrażenie jest dosyć solidna. Jest wężyk, tutaj się wpina do nypla, jedna druga. Według mnie wszystko na razie w porządku i godne polecenia.